Cześć siemanko, witajcie w najnowszym materiale. Dzisiaj porównanie dwóch robotów koszących, Yuka Mini 600 od Mammotion i Navimow i105E od firmy Segway. To będzie typowe porównanie, porównamy sobie gabaryty, ilość ostrzy obydwu robotów, czy aplikacje. Powiem Wam, która moim zdaniem jest lepsza. Sprawdzimy sobie, który robot jest większy, który mniejszy, jak to wygląda pod kątem technicznym. Testy każdego z tych robotów są już na moim kanale w formie vloga. Zostawię Wam je tutaj w opisie, także po testy zapraszam tutaj, a dzisiaj zapraszam do oglądania porównania. Dajcie łapkę w górę i lecimy. Dobra, przejdźmy sobie z tymi robotami gdzieś troszkę dalej. Yuka Mini ma uchwyt z przodu, więc wyciągamy go z bazy od razu. Nie musimy gdzieś tam szukać uchwytu. Wyciągamy go z bazy od przodu, od tej przedniej strony. Ja go od razu wyłączę, żeby wiecie, żeby nam teraz nie gadał za bardzo. Jeżeli chodzi o Navimowa, no to on tutaj uchwytu nie ma. Navimow docelowo uchwyt ma z tyłu, więc żeby go w teorii przenieść zgodnie z tym, co deklaruje producent, zobaczcie, tu są uchwyty, widzicie, jeden i drugi, no to musimy tego robota najpierw wyciągnąć z bazy. Też go teraz sobie wyłączę, ale to jest pierwsza różnica. Yukę wyciągamy od razu tędy, sorry w ogóle za bałagan, muszę tu posprzątać, a Navimowa musimy wyciągnąć z bazy, albo musi sam wyjechać i dopiero od tej strony go tym oto uchwytem przenosimy. Także czekajcie, rozłożymy sobie te roboty, jeden obok drugiego, przodem. Z różnic takich jeszcze właśnie przód, tył. Yuka Mini ładuje się tyłem. Tu ma te takie, że tak powiem, bolce, które stykają się z ładowarką i za pomocą których się ładuje. Navimow ładuje się przodem, bo tu jest przód robota, tu jest właśnie to gniazdo ładowania i Navimow ładuje się przodem, Yuka ładuje się tyłem. Navimow wyciągamy przodem, Yukę też wyciągamy przodem, więc musimy ją wysunąć z bazy albo musi wyjechać i dopiero tutaj mamy te uchwyty. A tu mam też dość istotne urządzenie. Miara, Zollstock, zwał jak zwał. Sprawdzimy sobie wymiary tych robotów. Plus minus, wiadomo. Także czekajcie. Yuka Mini, może ustawię na pół, jakby na szerszy kąt, żebyście złapali sobie całą miarę. Yuka Mini to około 50-51 cm. Kiedy Navimow to około 52 cm długości. Szerokość Yuki, a może wiecie co, razem z kołami, bo chyba koła to jest najszersze miejsce. Szerokość Yuki to około 40 cm, może nawet niecałe, 38. Navimowa w najszerszym miejscu to też będzie w okolicy kół 37.
Navimow w takim razie jest minimalnie węższy. Natomiast jeżeli chodzi o wysokość, Yuka najwyższy punkt ma w tym miejscu, przy baterii. Więc spójrzcie. Najwyższy Yuka, Jezus Maria, jąkam się. Najwyższy punkt w Juce to 24, a nawet, słuchajcie, to pokrętło do zmiany wysokości koszenia około 26 nawet centymetrów bym powiedział. Navimow najwyższy punkt ma z tej strony, dokładnie w tym miejscu. I u Navimowa to będzie centymetrów 29 prawie. W Juce, no powiedziałbym 28. Także Navimow będzie troszeczkę większy. I powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o bryłę, to Navimow na pierwszy rzut oka wydaje się większym robotem. Jednak przy samym pomiarze, no to jednak okazuje się, że to tylko takie złudzenie optyczne, bo jest w sumie niewiele większy. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o takie porównanie typowe, wiecie, face to face, tak zwany. No, przyznacie sami, że na pierwszy rzut oka Navimow wydaje się większy, ale jeżeli chodzi o faktyczne wymiary, no to wcale tej różnicy tak dużej nie ma. No i biorąc pod uwagę, że te koła też są w różnych miejscach rozmieszczone, no to musicie sobie wyobrazić, jak to funkcjonuje. Czyli Navimow ma ten dysk tnący mniej więcej w tym miejscu. Jakby kosi tą trawę minimalnie za sobą, więc on jak zawraca, to zarzuca tym dyskiem za siebie i jedzie w drugą stronę. A Mammotion cały czas ten dysk prowadzi przed sobą. Kwestia sporna, ale wydaje mi się, że to rozwiązanie jest trochę lepsze, bo robot jest w stanie ten dysk wyrzucić troszeczkę dalej i ewentualnie zawrócić, prowadząc go troszeczkę przed sobą. No ale to już, wiecie, może mi się tylko wydawać i mogę być w błędzie. Ale jak już gadamy o tym dysku, no to musimy porównać sobie rozmiary tych dysków. I jak dobrze pamiętam, to w Juce średnica tego dysku wynosiła około 18 cm, 16,5, ale licząc ostrza, no to będzie to około 18-19 cm. Widzicie, liczę teraz mniej więcej z ostrzami, no to mamy jakieś 18-19, bez ostrzy jest to około, no nawet praktycznie równo 16 cm. A jeżeli chodzi o Navimowa, no to już sekunda. Czekajcie.
Jeżeli chodzi o Navimowa, to średnica wynosi 18 cm. Nie, 16,5, sorry, <laughs> źle przyłożyłem. 16,5 cm, licząc z ostrzami około 18-19, można by powiedzieć, że średnica tych dysków jest praktycznie idealna. Idealnie taka sama, ale różnica jest taka, że Navimow ma trzy ostrza tnące, które wyglądają mniej więcej tak. Mają jeden otwór na przykręcenie, więc w teorii ich przełożenie jest tylko dwukrotne. Możemy je odkręcić, przełożyć i tak jak cięła nam ta strona, to po przełożeniu będzie nam cięła ta. Trzy ostrza tnące. W Yuce tych ostrzy jest natomiast 5. I jak już wiecie z poprzedniego materiału, kiedy porównywałem ostrza, no to te otwory są też tutaj, więc w teorii, jeżeli tnie nam teraz ta strona ostrza, to po przełożeniu może ciąć nam ta, a jeszcze po przełożeniu w tą stronę, jakby, wiecie, na opak, po zamontowaniu na tym otworze może nam ciąć jeszcze ta i ta, więc w teorii mamy możliwość podzielenia noża na cztery obszary tnące. Obydwa posiadają takie pływające ostrza, zarówno ten Mammotion, jak i Yuka też posiada pływające ostrza, widzicie? Z tym, że no, warto podkreślić, że te w Navimowie, Boże, przepraszam, wystają mniej poza obrys dysku niż te w Yuce Mini. I tu też trzeba przyznać i podkreślić, że to są zamienniki, które testowałem i dalej w sumie sprawdzam. Oryginały są minimalnie wyższe, no ale widać na pierwszy rzut oka nawet, że tu jest znaczna różnica i te ostrza w Yuce wystają o wiele bardziej, co powoduje, że też obszar tnący jest troszeczkę większy. Osłona tego dysku jest też większa w Yuce. Jak widzicie, ona jest szersza. W Navimowie no ta osłona jest mniejsza, taka tu w tym miejscu, ale nie uważam, że to jest jakaś wada albo zaleta któregoś z tych robotów. Natomiast na pewno w Yuce jest fajne to, że ten dysk sam w sobie jest taki troszkę pływający. Yuka jest w stanie bardziej dostosować się do nierówności terenu, przez to, że jak widzicie, ten dysk sam w sobie pływa troszeczkę, więc wiecie, jak robot napotka na jakąś nierówność, no to jest w stanie bardziej się dostosować do nierówności terenu mimo zadanej wysokości koszenia. W Navimowie ten dysk jest sztywny. Widzicie? Jest tu jakby ten ruch jest minimalny. Także to jest kolejna różnica. No i wiadomo, średnica kół, bo do kół jeszcze wrócę. Bo przydałoby się o tym wspomnieć, jeżeli analizujemy koła i ich rozmieszczenie przód, tył, no to w Yuce to jest około 20 cm średnicy. W Navimowie 20... Czekajcie, muszę przełożyć sobie kamerę do drugiej ręki. W Navimowie To będzie jakieś 20, 25 nawet centymetrów średnicy, więc no, nawet widocznie na gołym okiem są te koła większe. Teraz Wam je jeszcze tak przyłożę w miarę możliwości. No to możecie zobaczyć, jaka to jest mniej więcej różnica. Czy to będzie miało odzwierciedlenie w terenie? Na pewno jakieś tak, ale nie wydaje mi się, żeby to była znaczna różnica. Myślę, że połączenie tych dużych kół z ich umiejscowieniem z przodu na pewno zadziała lepiej na pokonywanie wzniesień. No bo umówmy się, że jak taki robot będzie miał się wspiąć na takie wzniesienie, no to jest większa szansa, że na tym wzniesieniu nam już, jeżeli ktoś ma taki nierówny trawnik, na tym wzniesieniu już może go gdzieś dźwigać i jakoś nie będzie tak przylegał może bardzo do powierzchni, nie będzie dokaszał, kiedy ten na takim wzniesieniu, myślę, że biorąc pod uwagę, że ten środek ciężkości jest bardziej z przodu, będzie na pewno dobrze przylegał i dokaszał. Jeżeli chodzi o wagę, no nie mam takiej, takiej dużej, gdzie mógłbym je tak dokładnie zważyć, ale roboty ważą w okolicach 10,6, 10,8 kg. Ten jest bliżej 11, ten bliżej 10,5. W każdym razie te różnice w wadze nie są jakieś znaczne. Różnice w aplikacji już tak. I pokażę Wam teraz, jak to wygląda pokrótce. Na przykład, aha, one są wyłączone, czekajcie. Różnice w aplikacji na pewno już są z kolei widoczne. Jeżeli przejdziemy sobie do robota i do obszaru koszącego, to wydaje mi się, że Yuka ma na pewno więcej możliwości ustawienia rodzaju koszenia. Jak widzicie, przed rozpoczęciem koszenia możemy właściwie ustalić sobie prędkość, odstępy między ścieżkami, kąt cięcia ścieżki. To jest też co, o czym warto wspomnieć. U mnie akurat jest losowy, czyli jak widzicie, przy każdym koszeniu robot zmienia kąt koszenia, ale mogę sobie dać optymalny i wtedy wybiera mi najlepszy ten kąt. Natomiast do czego zmierzam? W Yuce można te kąty zmieniać, podczas gdy, zaraz Wam to pokażę, w Navimowie, on sam za każdym razem zmienia kąt koszenia. Jakby to jest domyślne jego ustawienie, które w Yuce można zmienić. No widzicie, można tu ustawić sobie tryb koszenia, czy pojedyncza siatka, ile razy ma po prostu przejechać po obwodzie, jaki jest tryb wykrywania przeszkód. No tych ustawień jest naprawdę sporo, sporo. Możecie nawet wybrać sobie, odkąd ma zacząć to koszenie. Przed samym koszeniem naprawdę tych ustawień jest sporo, bo jakby poza tym samo działanie aplikacji, no to myślę, że jest podobne i te ustawienia, które tutaj mamy samego robota i aplikacji są też bardzo podobne. Natomiast teraz przejdę do tej aplikacji z Navimowa. No i tutaj, jeżeli chodzi o samo koszenie, no to właściwie przed nim nie możemy ustawić niczego. Ja mogę wyczyścić sobie postęp, bo tam wiecie, no, poprzednie koszenie troszkę wcześniej skończyłem i po prostu je rozpocząć. A takie ustawienia typowo przed koszeniem, no to mamy tylko tu w tej zakładce. I to jest takie ustawienie jak koszenie po zmroku, zarządzanie mapą, o Jezu, Czekajcie chwilę. O, niech się sparuje. Zarządzanie mapą, w którym właściwie możemy jedynie ją zedytować i utworzyć jakieś obszary no-go zone, tak zwane. Widzicie, mamy tu raporty koszenia, no i później już takie funkcje związane typowo z lokalizacją, z adaptacją warunków pogodowych, system kontroli trakcji. Natomiast jeżeli chodzi o takie ustawienia, jak tutaj były, czyli prędkość koszenia, odstępy między ścieżkami, no to tu tych ustawień w aplikacji przyznam szczerze, że brakuje, no bo jak widzicie, to jest wszystko. Ewentualnie jakaś analiza sygnału z nadajników GPS, no i potem już ustawienia samej aplikacji. Także myślę, że tutaj możliwości w aplikacji przy Yuce Mini 600 są na pewno bardziej rozbudowane. Możemy więcej rzeczy sobie pozmieniać, więcej rzeczy poustawiać i więcej rzeczy spersonalizować. Ściemnia się, ale nie wspomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Jeżeli chodzi o mapowanie, mimo że trawnik mam niewielki, to Navimow zmapował praktycznie 10% metrów kwadratowych więcej niż Yuka. Nie jest tajemnicą i nie będzie tajemnicą, jeżeli powiem, że Yuka zmapowała 72 metry kwadratowe, Navimow 82 metry kwadratowe mojego trawnika. Nie sugerujcie się tym, co tam było widać w aplikacji, bo ja w Yuce sobie nie zmapowałem specjalnie całego, nie wjeżdżałem nim pod domek, więc on już z automatu tych metrów zmapował mniej. Jeżeli chodzi o taki pełny pomiar, który robiłem wcześniej Yuką, no to Yuka 72 metry, Navimow zmapował 82 i przyznam szczerze, że to Navimow jest bliżej prawdy, bo faktycznie tego trawnika mam ponad 80 metrów. Natomiast jeszcze jeżeli chodzi o tą górną pokrywę, to sterowanie w Yuce to są właściwie 4 przyciski i pokrętło do ustawienia wysokości cięcia. Wysokości cięcia w obydwu tych robotach są takie same od 20 do 60 mm, zarówno w Yuce, jak i w Navimowie. Natomiast w Navimowie sterowanie odbywa się za pomocą trzech przycisków, ale mamy tutaj dodatkowo wyświetlacz, który domyślnie pokazuje nam stan naładowania baterii, a podczas koszenia także progres tego koszenia w ujęciu procentowym, czyli ile procent trawnika już jest skoszone. Obydwa te roboty posiadają czujnik deszczu, dzięki któremu w przypadku wysokich opadów wracają one do bazy i nie koszą trawnika, ale dodatkowo Yuka posiada jeszcze taki klucz bezpieczeństwa, który tutaj widzicie i po którego wyjęciu robot, że tak powiem, nie działa, nie funkcjonuje, nie kosi. O, to jest akurat rzecz, której w Navimowie brakuje. Jest to fajna rzecz w przypadku jakichś tam działań serwisowych. Wiecie, wyciągamy kluczyk, nie ma opcji, że gdzieś tam nam coś się uruchomi, albo dysk zacznie się kręcić i kosić i gdzieś tam się przez przypadek utniemy. To jest akurat fajna opcja i przyznam szczerze, że w Navimowie jej akurat brakuje.
Natomiast co najważniejsze, bo ja też wiecie, nie chcę tu męczyć buły i przedłużać, jeżeli chodzi o samo koszenie, to powiem Wam, że tutaj nie ma kolosalnych różnic. Pokuszę się natomiast o stwierdzenie, że Yuka Mini jest do trawników bardziej zawiłych, mniejszych, gdzie występują większe trudności w dojeździe do pewnych miejsc i do koszeniu. Lepiej obraca się w ciasnych zaułkach. Wydaje mi się, że to przez to, że te koła są z tyłu zamontowane. Jest lepsza do trawników, gdzie wiecie, gdzie są kąty proste, gdzie się trzeba gdzieś wcisnąć, tak jak u mnie, tam gdzieś w okolice tego domka, mimo że pod nim samym trawa nie rośnie, no to gdzieś tam, wiecie, koło tych betonowych płyt trzeba przejechać. Yuka radzi sobie troszeczkę lepiej z tym. Navimow moim zdaniem jest przeznaczony do ogródków i do trawników o większej powierzchni. On jest w stanie na akumulatorze skosić większy obszar niż Yuka. Yuka czasami zdarzały się takie sytuacje, kiedy musiała się doładować u mnie, kiedy na przykład trawa była dość wysoka, gęsta, musiała się doładować, żeby skosić u mnie ten mały trawniczek, podczas gdy ten po skoszeniu, tu macie stan baterii przy okazji na wyświetlaczu, podczas gdy ten po skoszeniu całego trawnika ma jeszcze około 60% baterii, więc wydaje mi się, że ten spokojnie mógłby skosić połowę więcej na jednym ładowaniu niż Yuka. A podkreślić trzeba, że oba te roboty ładują się 90 minut i w teorii według producenta pracują 60. Yuka faktycznie tak jest, pracuje 60 minut, po tych 60 zostaje gdzieś około 15%. 15, 20, może 20 z hakiem, to zależy od wysokości i od warunków do koszenia. I przy 15% ona się jedzie podładować i wraca kosić. Navimow po skoszeniu całego trawnika zostaje mu, które zajmuje no, godzinkę u mnie, zostaje mu jeszcze około no, 50% baterii, zostawało mu jak nic. Natomiast no, tego użytkuję, testuję już 2-3 tygodnie, więc nie wiem, czy to w dalszej perspektywie się nie zmieni. Ten kosi od maja, ale wątpię, że od maja tu jakoś się znacznie zmniejszyła pojemność tej baterii. Taka moja opinia, ten raczej się nada do większych trawników, gdzie po prostu trzeba tej trawy do skoszenia jest więcej. Ten bardziej nada się do mniejszych trawników, gdzie trzeba, wiecie, troszkę tych zakamarków pokosić. Natomiast oba się ładują 90 minut, koszą według producenta 60 minut i obydwa nadają się do trawników o powierzchni około 500 do 600 metrów. Z takich jeszcze moich przemyśleń i moich doświadczeń, no tak jak powiedziałem, Yuka troszkę lepiej się nadaje do tych ciasnych miejsc, bo na przykład jest w stanie tutaj wjechać. Navimow miał z tym delikatny problem. Troszeczkę lepiej objeżdża te właśnie betonowe elementy, mimo że mi tu pod domkiem trawa nie rośnie, no umówmy się, to troszkę lepiej sobie gdzieś tu radziła. Minimalnie lepiej radziła sobie też w wykoszeniu tego miejsca. Ja postaram się Wam gdzieś wrzucić przebitki z tych elementów, z tych dokaszań tych miejsc, ale nie obiecuję. Musicie mi wierzyć na słowo. Na pewno Różnica też była tutaj. Mam tu takie trawy pampasowe, to tak się bodajże nazywa, jak dobrze pamiętam, bo zawsze mi się to myli z ponytailsami. Yuka, jak dokasza sobie obrzeże, to jest w stanie przez nie przejechać, chociaż też czasami wariuje. Wiecie, te trawy, tą kamerę i czujnik jej trochę świrują. Kamera i czujnik trochę świruje przez te trawy. Ale Yuka jest w stanie lepiej przez nie przejechać. Wiecie, jak sobie tu dokasza, to jedzie, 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 no i czasami gdzieś tam trochę próbuje ominąć te trawy, no bo one powodują, że czujnik wariuje, ale Navimow troszkę gorzej przez nie przejeżdża, wiecie. On odbijał się gdzieś już tu przed trawką, gdzieś tam bokiem bardziej przejeżdżał, przez to to miejsce pod trawą było niedokoszone. Natomiast czy to jest wada? Nie powiedziałbym, no bo faktycznie te trawy wiszą tak, że robot może wykrywać je jako przeszkodę. I to może wręcz przeciwnie, świadczyć o tym, że te czujniki, które są zamontowane w Navimowie, lepiej wykrywają potencjalne przeszkody. Natomiast jak widzicie, te roboty też przez te trawy przejeżdżają, no bo tu <laughs> są ewidentnie ślady zbrodni, że te trawy są przycinane. Ale mimo wszystko wydaje mi się, że Yuka tutaj lepiej przejeżdżała. Te trawy nie stanowiły dla Yuki takiego problemu jak dla Navimowa, który, tak jak mówię, gdzieś tu już troszeczkę wcześniej odbijał i trochę szerszym łukiem te trawy omijał, przez co ta trawa pod trawami była niedokoszona. Natomiast nie wiem, czy to wada, bo tak jak mówię, może wręcz przeciwnie świadczyć o tym, że ta kamera lepiej wykrywa przeszkody, skoro faktyczną przeszkodę ominęła. No i reasumując, dzisiaj porównaliśmy sobie kwestie techniczne, wymiary, wagę, decybele. O tym jeszcze nie wspomniałem. 58 według producenta do około 60 według producenta, więc różnica żadna, ale porównaliśmy sobie te roboty pod kątem technicznym. Wymiary, wagę, ilość ostrzy, średnicę dysków, średnicę kół prowadzących. Jeżeli chcecie wrócić jeszcze do testów, które były na moim kanale, to zapraszam do linków w opisie. Natomiast podsumowując, nie wskażę, który z tych robotów jest lepszy. One, mimo że nadają się do tego samego, czyli do koszenia trawnika, to nadają się do dwóch różnych trawników i do dwóch różnych potrzeb człowieka. Mimo że na pierwszy rzut oka ten Navimow wydaje się większy, to jak się okazało w ogólnym rozrachunku są one do siebie, jeżeli chodzi o wymiary, bardzo podobne. Natomiast jeżeli miałbym wskazać, Navimow nadaje się do troszkę mniejszych trawników, ale z kolei takich, gdzie jest więcej kątów prostych, więcej trudności do skoszenia, więcej takich, wiecie, małych miejsc, gdzie trzeba dojechać i skosić waszą trawę, więcej takich stref, gdzie robot nie powinien wjechać, stref no-go zone, stref do ominięcia. Navimow z kolei nada się moim zdaniem do trawników, gdzie tej trawy trzeba skosić więcej, gdzie nie ma tych zakamarków dużo, gdzie nie ma wielu rzeczy nie tyle do omijania, mam tu na myśli jakąś piłkę, zabawkę, czy nie wiem, czy nawet rozrzucone narzędzie, które Wam zostało na trawniku, tylko nie ma wiele miejsc, które trzeba omijać, jakby jeżeli chodzi o strukturę tego trawnika i jego architekturę. Wiecie, mam nadzieję, co mam na myśli. Są to dwa bardzo fajne roboty i nie wskażę, który jest lepszy. Minimalnie mógłbym wskazać na ten, jeżeli chodzi o małe trawniki, tak jak powiedziałem, z większymi zakamarkami, na ten, jeżeli ten trawnik jest większy, ale tych zakamarków i trudności nie ma dużo. Jeżeli bryła tego trawnika jest taka, wiecie, dość prosta, to ten na pewno spisze się trochę lepiej, bo troszkę więcej skosi na jednej baterii. Natomiast Navimow moim zdaniem ma troszkę lepszą aplikację, która daje Wam więcej możliwości personalizacji tego koszenia, więcej ustawień koszenia, wiecie, odstępy między ścieżkami, prędkość koszenia, prędkość jazdy koszenia, ale też szybkość kręcenia się, szybkość koszenia dysku. Możemy tu ustawić niską, średnią, wysoką, także więcej opcji personalizacji. To jest po prostu taki prostszy, jeżeli chodzi o ustawienia robot na większe trawniki, czyli ustawiasz, wciskasz play, <laughs> że tak powiem, wciskasz start, robot kosi, a ten na, że tak powiem, trawniki, gdzie trzeba troszkę pomanewrować, trzeba coś tam poustawiać. Także wybór należy do Was, obydwa są fajną opcją, a to było takie porównanie typowo techniczne tych dwóch robotów, rozmiary, decybele, średnice dysków, koła itp. Itd. Aplikacje też, ale jeżeli chcecie, to tak jak mówiłem, wróćcie do testów, które były już na moim profilu. One Wam też mogą troszkę rozjaśnić obraz na pracę tych dwóch robotów. A tymczasem dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i mam nadzieję do następnego. Pozdro.